Cześć kochani! Dzisiaj nieco inny filmik. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o pięciu błędach, które sama popełniałam, kiedy zaczęłam swoją historię z fitnessem i dietetyką. Mam nadzieję, że Wy ich nie popełniacie, a jeżeli tak, to chcę, żeby ten filmik Wam pomógł, więc oglądajcie. Więc pierwszy błąd, jaki popełniałam, to było niejedzenie po określonej porze. Przez dwa lata nie jadłam po godzinie szesnastej. I to działało. Dlaczego? Ponieważ bilans kaloryczny mimo wszystko był ujemny. Nie dałam rady zjeść tyle w ciągu dnia, żeby po prostu przytyć albo nie schudnąć. Więc na krótką metę to rzeczywiście dawało rezultaty. Ale dlaczego uważam to za błąd i dlaczego przestrzegam przed takim myśleniem? Ponieważ sama nie zwracałam uwagi kompletnie na to, co jem w ciągu dnia, ponieważ usprawiedliwiałam się, mówiąc, hmm, przecież od szesnastej i tak nie będę nic jeść, więc mogę jeść, co mi się żywnie podoba. Niestety, tak jak mówiliśmy, na długą metę to naprawdę jest błędne myślenie, ponieważ nie zwracamy uwagi na makroelementy, na mikroelementy, minerały, witaminy i tak dalej. I też zwalniamy metabolizm. Później, po właśnie tych postach przerywanych tak zwanych, zwolnił mi się nieco metabolizm i zauważyłam to. Więc przestrzegam przed tym. Drugi błąd, jaki popełniałam, to było nałogowe ćwiczenie cardio. Nie zrozumcie mnie źle. Ćwiczenia cardio są potrzebne. Świetnie działają na nasz układ krwionośny, usprawniają serce, poprawiają nam humor i też spalają kalorie. Ale nie możemy skupiać się wyłącznie na ćwiczeniach cardio. To właśnie robiłam. Potrafiłam ćwiczyć przez godzinę, dwie tylko cardio. I dlaczego to jest złe na dłuższą metę? Ponieważ, żeby przyspieszyć nasz metabolizm, w pozostałych godzinach, tych dwudziestu trzech czy dwudziestu dwóch, kiedy nie ćwiczymy, musimy zbudować tkankę mięśniową. Bo mięśnie palą tłuszcz, to już wszyscy wiemy. Dlatego między naszymi ćwiczeniami cardio musimy też dołożyć ćwiczenia wzmacniające, ćwiczenia budujące mięśnie, ponieważ wtedy nasze ciało pracuje, kiedy my odpoczywamy. Czyli te dwie, dwadzieścia dwie godziny, kiedy sobie odpoczywamy, to i tak kalorie są palone. Więc to jest naprawdę, naprawdę ważne. Poza tym, kiedy ćwiczymy tylko cardio, to nasze ciało może nie osiągnąć takich rezultatów, na jakie liczymy.
Dlaczego? A ponieważ tylko zbudowanie tkanki mięśniowej pozwoli nam na zbudowanie jędrnego ciała. Często właśnie mówimy, kurczę, no ćwiczę, ćwiczę, a na przykład jakaś część ciała nie, nie jest jędrna, nie jest wysportowana, <laughs> tak w cudzysłowie, właśnie przez to, że unikamy ćwiczeń siłowych. I szczególnie panie, nie bójmy się, naprawdę nie zbudujemy nie wiadomo jakich kolosów, trochę mięśni na pewno nam się przyda. Trzeci błąd jest to błąd chyba najgorszy i wiele osób niestety popełnia ten błąd i ja również. Jest to mierzenie swojego sukcesu utraconymi kilogramami. Dlaczego jest to złe? Ja sama miałam wagę, która mierzyła nie tylko kilogramy, ale i tłuszcz, mięśnie i tak dalej. No więc na początku, kiedy traciłam kilogramy, na samym początku właśnie mojej drogi, to było to ekstremalnie motywujące, kiedy po tygodniu widziałam kilogram w dół, dwa kilogramy w dół. Byłam tak zmotywowana, taka szczęśliwa. Ale wiadomo, że nie można utrzymać takiego tempa utraty kilogramów i też jest pewien limit, gdzie już nie powinniśmy dalej schodzić. Więc jak się motywować i dlaczego nie powinniśmy się właśnie motywować kilogramami? Co się dzieje, kiedy na przykład w pewnym tygodniu zważymy się i zobaczymy, że jest więcej niż oczekiwaliśmy? Co się wtedy dzieje? Oczywiście humor na cały dzień już jest popsuty, mamy różne wyrzuty sumienia, staramy się zorientować, co się stało i możemy najczęściej pójść właśnie dwoma skrajnymi drogami. Albo powiemy sobie, no cholerka jasna, tyle się staram, tyle ćwiczę, tyle robię, a i tak waga idzie do góry, więc mam to wszystko w nosie. Albo możemy pójść w drugą, bardziej niebezpieczną drogę, czyli no doładuję jeszcze z godziny cardio, obetnę z pięćset kalorii, dam radę, dam radę, spalę te dodatkowe kalorie. Niestety to bardzo źle działa na nasze zdrowie psychiczne. I zdrowie psychiczne jest jedną z najważniejszych e, rzeczy, jakie mamy w życiu. Naprawdę. To, jak się czujemy, wpływa na wszystko. Jak wyglądamy, jak nasz dzień wygląda, jakie mamy relacje z innymi. Więc odcinajmy wszystko, co wpływa źle na nasze zdrowie psychiczne. I to jest też ważenie. E, więc czym mierzyć sukces, jeżeli nie tym ważeniem? Stawiajmy sobie inne cele. Na przykład, jeżeli jakiś e, filmik e, na YouTubie na przykład, nawet może jeden z moich, jest dla Ciebie na ten moment za trudny, możesz sobie postawić za cel Chcę go zrobić całego. Nie wiem, za dwa miesiące. Dam radę. Albo chcę przebiec pięć kilometrów. Dam radę. Albo chcę zrobić dziesięć pompek pod rząd. Na razie nie, nie za bardzo mi to wychodzi, ale dam radę. I coś takiego może Cię bardziej motywować, ponieważ tutaj jest może jakaś niebezpieczna granica również, ale jest to o wiele mniej niebezpieczne niż kierowanie się tylko kilogramami. Więc waga precz, nie ważymy się w ogóle. Czwartym błędem, który chciałabym poruszyć, jest porównywanie się do innych. Niestety jest to plaga w obecnych czasach, kiedy jesteśmy bombardowani zewsząd obrazami, reklamami, social media cały dzień. Ale to niestety działa bardzo źle na naszą pewność siebie i na poczucie własnej wartości. Dlaczego? Ponieważ albo porównujemy się do innych i uważamy, że wypadamy lepiej i wtedy jakby budujemy naszą wartość na niejako poniżaniu innych, nawet jeżeli to jest tylko w naszych myślach, lub całkowicie rujnujemy swoją motywację i swoją pewność siebie, porównując się do ludzi, którzy według nas mają lepiej od nas. I, i często patrzymy na nich z zazdrością. To nie jest dobry budulec do pewności siebie, do budowania swojego życia, swojego planu i tak dalej. To wychodzi już nawet bardzo poza strefę fitness. Jeżeli jednak chodzi o strefę fitness, to często możemy się porównywać do czyjejś wagi, czyjejś figury, do tego, jak ktoś szybko wrócił do formy po ciąży, albo jak komuś się szybko udało schudnąć, zbudować mięśnie i tak dalej. Każdy jest inny i najlepiej porównywać się do siebie samego. Wiem, że to może brzmieć jak banał, ale to jest naprawdę prawda. Porównujmy się do tego, jacy byliśmy miesiąc temu, dwa miesiące temu, co udało nam się osiągnąć, w jakich sekcjach naszego życia udało nam się wzrosnąć, co udało nam się poprawić. Może jemy lepsze śniadania, bardziej staramy się o nasze zdrowie, udało nam się poprawić naszą kondycję i tak dalej. Więc naprawdę porównujmy się do tego, jak my wzrastamy. Obserwujmy swój własny wzrost i nie porównujmy się do innych, naprawdę, bo to wyjdzie nam na złe. Piątym błędem jest branie sobie do serca wszystkich porad YouTube'owych, internetowych, blogowych, gazetowych i tak dalej. Pomyślicie, nie jest to trochę strzał w kolano? Przecież sama do nas nagrywasz na YouTubie, piszesz na swoim blogu. Tak, ale zachęcam Was do kwestionowania wszystkiego, do zadawania pytań, do sprawdzania wszystkiego. Niestety w internecie można napisać praktycznie wszystko.
Więc musicie naprawdę sprawdzać źródła, nie wierzyć nikomu na ślepo i też jeżeli coś brzmi za pięknie, to najczęściej jest nieprawdziwe. Jeżeli widzicie kogoś, kto obiecuje Wam, że schudniecie dziesięć kilo w miesiąc, albo że wrócicie do formy sprzed ciąży w dwa tygodnie, to nie jest to do końca prawda, albo nie jest to do końca zdrowy pomysł. Więc naprawdę, oczy szeroko otwarte, cokolwiek słyszycie, cokolwiek czytacie, sprawdzajcie. I znów to jest taka porada, która wybiega poza fitness. Sprawdzajmy źródła, sprawdzajmy to, co czytamy. Wiele razy nawet nasi znajomi, bardzo dobrzy znajomi, udostępniają coś na Facebooku, na Instagramie, nowe informacje. Również je sprawdzajmy. Nie mamy pewności, czy nasi znajomi sprawdzili konkretne źródła. Więc edukujmy się. Ja sama edukuję się dosłownie codziennie. Sprawdzam informacje, czytam dobre źródła i do tego również zachęcam. Więc to jest pięć błędów, które sama popełniałam. Dajcie znać, jakie błędy Wy popełnialiście w swojej drodze fitness dietetycznej. Subskrybujcie, piszcie komentarze i dajcie znać, jak Wam się podobało. Powodzenia i uśmiech na cały dzień. Trzymajcie się serdecznie.